Taniec rąk. Zamiast ręce będą szły do ramienia, będą szły do kolan. Cel ćwiczenia: integracja wielozmysłowa, koncentracja uwagi, procesy zapamiętywania, pamięć krótko oraz długotrwała. Ręce leżą na środku, my sobie siedzimy w siadzie skrzyżowanym lub stopy są pod pupą. Zaczyna prawa ręka. Do przodu, do prawego kolana, do przodu, do lewego kolana, do przodu, do góry, do przodu, do lewego kolana, do przodu, do prawego kolana, do przodu, na ukos, do przodu, do góry. Teraz lewa ręka. Do przodu, do lewego kolana, do przodu, do prawego kolana, do przodu, do góry, do przodu, do prawego kolana, do przodu, do lewego kolana, do przodu, na ukos, do przodu i do góry. Teraz będziemy robić to ćwiczenie na przemian, zaczynając od prawej ręki. Do przodu, do prawego kolana, do przodu, do lewego kolana, do przodu, do góry, do przodu, do lewego kolana, do przodu, do prawego kolana, do przodu, na ukos, do przodu, do góry. Teraz również na przemian, ale zaczyna lewa ręka. Do przodu, do lewego kolana, do przodu, do prawego kolana, do przodu, do góry, do przodu, do prawego kolana, do przodu, do lewego kolana, do przodu, na ukos, do przodu i do góry. Powodzenia!